Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam skrzynię marki Keter. Skrzynia nazywa się Jobbox i ma pojemność 57 litrów. Wymiary takiej skrzyni zewnętrzne, nie muszę tego mierzyć, bo producent nam podaje tutaj to na naklejce. 64,6, 37,3 na 41 cm. 57 litrów. Słuchajcie, skrzynia trochę inna, trochę dziwna, bym powiedział. Nie ma rączki u góry. U góry jest miejsce tylko i wyłącznie na zapięcie kłódką. Można tą skrzynkę zapiąć, zabezpieczyć kłódką. Skrzynia rozkłada się na dwie strony jakby. Możemy sobie ją otworzyć na dwie strony. Nie ma klapy, która się otwiera w jedną stronę. Przez to też nie ma rączki. Rączki, które tutaj mamy, to są uchwyty tak naprawdę, które są po bokach, więc możemy tą skrzynię transportować w dwóch rękach naraz. Mamy koła, takie same jak w innych systemach, innych skrzyniach marki Keter, czyli bardzo fajne, sensowne, pogumowane koła. No i transport za rączkę teleskopową, no powiedzmy wysuwaną, stalowa rączka z piankowym uchwytem, wysuwana z skrzyni, z wnętrza skrzyni. Skrzynia jest wykonana dość fajnie, bym powiedział. Jest dziwna, inna, troszkę specyficzna, ale fajnie wykonana. Dwie klamry po bokach, stalowe, no charakterystyczne dla Ketera stalowe klamry dociągane zatrzaskiem takim powiedzmy z tworzywa już. I tą skrzynię rozkładamy sobie na dwie strony. Dzięki temu mamy dostęp do całej zawartości skrzyni. Dość dużo miejsca. Są jakieś tam przetłoczenia, można wrzucić ewentualnie jakąś przegrodę, jakieś pojemniki inne, żeby trochę zorganizować narzędzie albo po prostu dać duże narzędzia. Albo może torba z narzędziami by tu się zmieściła jeszcze. 28,5 na 54,5. Wysokość w środku to mamy gdzieś około 31, ale ja bym powiedział tak w okolicy 30 centymetrów. Zrobimy eksperyment. No bieda, nie wejdzie. To jest jeszcze nie wszystko. Dwie części, które mamy odsunięte na boki, otwierają się jeszcze do góry i mamy miejsce na drobne narzędzia, na akcesoria. To oczywiście możecie otworzyć bez otwierania całej skrzyni. Jeżeli chcecie, nie? Da się to otworzyć. Cyk. Otwieramy skrzynię w ten sposób, albo otwieramy skrzynię w ten sposób. Nie jechałem z nią do pracy jeszcze, ale może się przepakuję, potestuję też trochę. Tak to wygląda z góry. Mamy tutaj przegrody, które da się usuwać. Możecie sobie dowolnie wyciągnąć przegrody, Można stworzyć dłuższe miejsca, można się pozbyć tych przegród w ogóle, można mieć to posegregowane bardziej w jakieś drobiazgi. Możecie tutaj wrzucić, ta skrzynia na pewno nie będzie kopyrtana, obracana, więc możecie tutaj poukładać kilka kuwetek z czymś, albo jakieś pokrowce z narzędziami, ze śrubokrętami i tak dalej, no nie? Zestawy bitów, cokolwiek tam potrzeba. Taka skrzynka wydaje mi się ciekawa, na pewno nie dla każdego, na 100%. Jest to skrzynia dla osób, które potrzebują mieć skrzynię na kołach, nie chcą nosić, ale mają mało sprzętu. Tutaj się da oczywiście dopiąć na jakichś gumach kawałek skrzynki albo torby jeszcze u góry. Natomiast zbyt pojemna, tak jak system skrzyń narzędziowy, no to ta skrzynka nie jest. Na pewno znajdzie swoich odbiorców ta skrzynia. Jeszcze o jednej rzeczy chciałem powiedzieć, bo tutaj jest uszczelka górą i ta uszczelka łączy się z wypustką, która jest po drugiej stronie. To będzie trzymać tak powiedzmy, może nie na bardzo wysokim poziomie szczelności, ale na poziomie pyło szczelności, powiedzmy o pyło, ochrony przed pyłem, o nie, w ten sposób bym powiedział, i ochrony przed wodą, która by mogła napadać i ewentualnie tam się dostać do środka. Jak będzie lało bardzo mocno, jest szansa, że tam się coś dostanie, moim zdaniem. Jeżeli pokropi, no to te krople, które wpadną, pewnie się zatrzymają na uszczelce i spłyną sobie na bok. Tak to wszystko wygląda. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda naokoło. Być może kogoś interesuje. Nie ma bardzo dokładnych zdjęć na necie tych produktów wszystkich. Producenci mają takie zdjęcia, bym powiedział, bardziej poglądowe, a produkty nieraz ciekawe. Warto by było je pokazać z różnej strony. Te boki tutaj, te powiedzmy zawiasy, dystansy są bardzo sensowne, takie bardzo sztywne, masywne. Rączka teleskopowa. Jeszcze Wam to zmierzę od koła, od osi koła do końca rączki metr, 100 cm. Czyli myślę, że jest nie najgorzej, nie? Transport na kołach. W tym filmie to wszystko. Jeżeli macie taką skrzynię, albo się Wam podoba, albo nie podoba, dajcie znać pod filmem. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!